Teraz mam do Ciebie prośbę, przez te choroby, które Pani jeszcze miała w sobie, to co było zapisane w konfliktach, w traumach, rozumiem wszystko, ale chciałabym Cię poprosić, żebyśmy ją zabrały do naszej kliniki tam, żeby ją zeskanowali i żeby jeżeli jest cokolwiek jeszcze do uleczenia na ten moment przez nich, to żeby nam pomogli.
Tak, pójdziemy tam.
Tą przestrzeń pozamykaj i idziemy na planetę Virgo, Agnieszko. Zabierz panią Paulinę. Idziemy na planetę Virgo wysokowibracyjną. Ona jest piękna. Tam drzwi, jak wchodzisz, są tęczowe, mienią się w słońcu. Tak jakbyś oglądała kryształ. Przechodzicie przez te drzwi, wchodzisz do środka i pani Paulina jako dusza wybiera sama, czy idzie w prawo, uzdrawia jedną chorobę, czy idzie w lewo i uzdrawia wszystkie choroby. Ona decyduje.
Idziemy w lewo.
W lewo, dobrze. Idzie w lewo, jest takie pomieszczenie z krzesłem. Siadasz sobie na nim, Paulino, i na twoją głowę jest puszczana taka suszarka, jak kiedyś u fryzjera, co była. I ona zaczyna wirować. Odwirowywuje u ciebie wszystkie programy w tej chwili, które mówią tobie, że tego się nie da, to jest niemożliwe, tego się nie uleczy, to jest nie do zrobienia. Wszystkie programy, które cię blokują, ona w tej chwili cię uwalnia ze wszystkich takich programów i obciążeń.
Widzę wir dookoła twojego ciała.
Co widzisz?
Wir dookoła ciała rzeczywiście. Wyciągania. Ja to widzę w formie energii, pewnych cząsteczek.
Jest wyciągane wszystko, co ci nie służy. Wszystkie blokady, obciążenia.
Mamy, wysypało się teraz, zatrzymało się i sypnęło się wszystko.
Dobrze. I teraz ta suszarka się podnosi do góry. Ty wstajesz i idziesz do drugiego pomieszczenia, w którym jest takie łóżko, takie łóżko szklane. Ono wygląda jak taki kosmiczna tuba, do której ono trochę leży, trochę stoi. Otwierasz wieko, wchodzisz do tej kapsuły, zamykasz to wieko i na tej kapsule jest skaner. On będzie jechał od góry do dołu i będzie zatrzymywał się na miejscach, które będą uzdrawiane. Agnieszka ci będzie mówiła, na jakich miejscach się zatrzymuje skaner, co będzie uzdrawiane.
Widzę głowę. Świetla mi się z różnych stron. O tym też twój ten łupież mówiłaś, to jest próba złuszczenia się czegoś, pozbycia się czegoś właśnie przez ciało. Coś mi nie służy, coś się organizm próbuje pozbyć. Gardło, też tak wyrażanie siebie pojawiło się. Tutaj jakieś takie, nie wiem, forma jakiegoś takiego zapalenia, takiego tych ciężarów właśnie gdzieś tam życia. Zajmij się ten twój woreczek, narządy wewnętrzne, to jest to wszystko, gdzie coś jest. Mam taki prześwietlony zrzut na twoje ciało od środka. Widzę serce, widzę wątrobę. Są te miejsca, na których się zatrzymujemy. To takie przechodzące światło przez te miejsca. Problem z trawieniem pewnych sytuacji, z utykaniem tego wszystkiego w ciele. Jak przechodzimy z tych narządów i też tym światłem, widzę, jak tam coś się oczyszcza, gdzieś coś przepływa, upływa, uwalnia się.
I więcej wody teraz w najbliższych dniach, żeby się w organizmie też wyczyściło, co chce się wyczyścić. Jest to możliwe. Powiem Wam, co widzę. Nie wchodzę dalej. Mamy to. Ale właśnie a propos tych takich dotkliwych traum seksualnych, widzę taką rysę na twojej cipeczce. Pokazujesz mi się jako mała dziewczynka w ogóle w tym punkcie. I widzę takie właśnie, to jest ta zhańbiona taka niewinność, nie? I tu ten punkt bardzo mi się mocno pokazuje, aż mnie rusza. I tutaj jesteśmy, zatrzymaliśmy się w tym punkcie, ok? To jest też takie, widzę, sznytę, to jest blizna po prostu, pamiętać, że to też wcieleniowo mocno nam się pokazuje.
Będzie uzdrawiane w tej chwili też.
Tak. Taki cały zapis właśnie taki a propos dróg rodnych, bo szyjka macicy też mi się pokazuje, nie? No ale w tych wszystkich gwałtach, agresjach prosi po prostu teraz o zobaczenie, o uzdrowienie, żeby zaczęły się uwalniać.
Po to tam jesteśmy. I jak już zeskanuje cały skaner w dół, wraca od dołu do góry, już się nie zatrzymuje, tylko wraca. I jak skończy się proces skanowania, ta kapsuła automatycznie się otwiera. Pani Paulina wychodzi i ja będę mówiła, co dalej.
Wychodzimy, jesteśmy gotowi.
Dobrze. I teraz idziemy do drugiego pomieszczenia obok. Tam jest takie łóżko. Ono może być w połowie leżące, w połowie siedzące. Idzie pani na to łóżko i kładzie się pani na nim. Agnieszko, obok w pomieszczeniu są lekarze, najlepsi specjaliści w całej dziedzinie kwantowej. Poproś ich, żeby przyszli do Pauliny. Przychodzimy do nich z pacjentem.
Mamy.
Witam się z wami, kłaniam się. Przychodzę do was z pacjentem, z Pauliną, która potrzebuje waszego uzdrowienia. Dlatego tutaj jestem i proszę was o uzdrowienie.
Widzę, jak biorą się, sprawdzają, co się dzieje, ale widzę, jak rzeczywiście cząsteczki, kwanty są jakby wymieniane wręcz w niektórych miejscach w ciele. Taki mam zrzut na teraz.
Dobrze.
Jakby to, co jest uszkodzone, było przyzywane wręcz, wymieniane. Widzę różne kolory tych cząsteczek. To jest właśnie ta wymiana jednego na drugie. Bardzo mocny zrzut mam też tutaj na tą część, którą nazywamy brzuchem. To jest centrum naszego układu nerwowego tak naprawdę. To w brzuchu zawsze wszystko czujemy. Tutaj taka grubsza praca się też odbywa.
Dobrze.
Odroby, woreczki, wątroby jakieś, to wszystko trawi, trawi emocje, przede wszystkim nasze przeżycia, lęki, strachy. Czasem gdzieś coś utyka, kamienieje, robi się formą, którą teraz rozpuszczamy. Widzę, jak się toczą te kamienie teraz stamtąd, materii się toczy.
Nie widać cię, Aga, tak się ciemno u ciebie zrobiło już teraz.
<laughs> Tara.
O, jasność. <laughs>
Okej. Uruchomienie procesu odnowy w ciele będzie trwać u ciebie przez jakiś czas. Zobaczysz, co się będzie działo w twoim ciele fizycznym. Mam takie mocne poczucie, że będzie się czyścić dużo. Nie wiem, jak to będzie przebiegać. Czasami jest zwykłym rozwolnieniem i wymiotami, a czasami może coś więcej. Proszę się nie bać, tylko dać temu po prostu się oczyścić. Nie wystraszyć się. Dobra.
To jest aktywowane, nie? To się będzie działo teraz przez jakiś czas.
Że skończyli?
Tak.
To pani Paulina schodzi ze stołu. Dziękujemy wszystkim lekarzom. Możecie się z nimi pożegnać. I wracamy do naszej przestrzeni. Dziękuję planecie i wracamy. Tamte przestrzenie pozamykaj, Agunia.
Dobrze, mamy zamknięte.